Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii. Dzisiaj będzie fotografia cyfrowa z lamusa. Czy wiesz, że 20 lat temu zaczęła się nowa era dla fotografów amatorów? Dokładnie w 2003 roku po raz pierwszy jeden z producentów tej wielkiej piątki producentów aparatów fotograficznych pokazał lustrzankę dla amatora. Bo do tego czasu to były, o nie, oczywiście, że były lustrzanki, ale tak jak każdy, jak zaczynał, wprowadzał nowy produkt, to wprowadzał produkt taki średnia wyższa, nie profesjonalny, bo to sondujemy rynek, to i tak kupią zawodowcy, to i tak wyżyłują się niektórzy z amatorów i też kupią taki aparat. W każdym razie taka średnia wyższa półka. A dopiero w 2003 roku jako pierwszy z tej wielkiej piątki Pentax zaprezentował swój aparat Pentax IST D. Aparat 6-megowy, to był w lutym 2003 roku, 6-megowa lustrzanka, taka no naprawdę prawdziwa lustrzanka. W tym momencie amatorzy mogli kupić sobie nową w sklepie lustrzankę, nie byli skazani na to, że mogą kupić tylko kompakty. To były jeszcze wtedy to czasy takie, że 6 mega to było maks. Ja pamiętam chwilę wcześniej, jak znajomy kupił sobie 6-megową chyba, 6 albo 5-megowy kompakt, który przyszedł do mnie i pokazał mi, ty pokaż mi, jak się go obsługuje, ale od razu w sklepie mu powiedzieli, ale pan sobie przełączy na 2-megowe zdjęcia, bo po co panu coś większego? I tak pan przecież to, no co, no do zrobienia odbitki takiej do pamiątkowego albumu rodzinnego 2 mega wystarcza. 6 mega to był profesjonalny aparat. To były tak, że wtedy, w tym 2003 roku, każda lustrzanka była profesjonalna. I w 2003 jako pierwszy właśnie Pentax zaprezentował lustrzankę, która była tańsza. Ona miała prostsze funkcje, prostsze korpus, po prostu zrobiony został tańszy aparat. Już w sierpniu tego samego 2003 roku Canon pokazał swój model EOS-a 300, który zrobił wtedy furorę. Nie wiem, czy to dobre słowo. Sprzedawał się w ilościach bardzo, bardzo dużych. Ale to jest tak, że ja jak wybierałem swoją pierwszą cyfrową lustrzankę, to nie patrzyłem w ogóle na markę. W ogóle nie interesowało mnie taka, taka i taka. Ja patrzyłem tylko na Canona, ponieważ w tym momencie ja miałem obiektywy Canona, lampy Canona, całą, powiedzmy, akcesoria Canona, wężyki spustowe, to wszystko pasujące do Canona, więc po co ja miałbym wtedy patrzeć na Nikona i sprzedać swoje wszystko to, co już przez kilka lat zbierałem, na które oszczędzałem i które miałem, żeby teraz nagle zmienić system i kupić inny, bo ktoś powiedział, że jest lepszy. To nie jest dobry, dobry jest, naprawdę.
I ten Canon 300D z 2003 roku sprzedało się bardzo dobrze. Miałem przyjemność pofotografować nim, bo znajomy go kupił. Znaczy, on w ogóle nie był fotografem. W ogóle go fotografia nie interesował. Kupił dlatego, że to jak jechał na wakacje do Turcji, to to był szpan. O wow, wszyscy się oglądali, wow, za nim. Ja kupiłem dopiero później, bo w 2005 roku pozostali dołączyli. Nikon D50, bardzo ciekawy, dobry, solidny korpus. Nikon miał to do siebie, że on nie wypuszczał jako pierwszy ten amatorski, on był taki wyższy, a później wypuszczał wyższy i niższy od niego. Canon wypuścił wtedy, zmodernizował, wypuszczając Canona 350D, co spowodowało, że konkurencja tak trochę się stropiła, bo 6-megowy Nikon, 6-megowy Pentax. W tym czasie Olympus wypuścił swojego E500 8-megowego i Minolta wypuściła dla amatorów swoją wersję Minolty D-Match 7, czyli Minoltę 5D. To ja się zastanawiałem ostatnio, że, znaczy jakiś czas temu, że w sumie to gdybym ja w 1996 roku wszedł do sklepu, znaczy ja wszedłem do sklepu i wybierałem aparaty, tak patrzyłem, Canon, Minolta, Nikon, Pentaxa nie mieli autofokusa, więc nie mogłem wybierać i z nich wszystkich wybrałem Canona. A gdybym wtedy wybrał Minoltę, to później, przesiadając się na aparaty cyfrowe, wybrałbym nie Canona 350D, którego bardzo lubię, tylko wybrałbym Minoltę 5D. Dlaczego 5D, a nie na przykład 7D? Bo teraz powiem, no moment, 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 mogę kupić 7D. No i tak, no to są te dylematy, tak jak znajoma, która używała Minolty, więc chciała kupić, żeby jej pasowało do jej obiektywu, mówi, mam bardzo dobre obiektywy, zwłaszcza makro. Mówi, makro jest świetne. Więc jej powiedzieli, no to kup Minoltę. No ale popatrzyła, no 5D odradzili jej, nie wiem dlaczego. 7D jej poradzili, że to kup używaną 7D i kupiła używaną 7D w idealnym stanie. Migawka z przebiegiem kilkuset zdjęć, świeżo po wymianie, świeżo po wymianie. Tylko tyle, że migawka to nie jest cały aparat. Wysypało jej się jakiś tam przycisk, naprawiła. Wysypało się coś tam, naprawiła. Coś tam poszła, wie pani co, to nie opłaca się naprawiać, to będzie się cały czas coś rozsypywało. I kupiła wtedy, to już były czasy, kiedy już były Sony, i kupiła Sony 9 albo 99, już nie pamiętam. O, pełnoklatkowy. Wtedy to jak zobaczyłem ten aparat, jak zobaczyłem zdjęcia z tego Sony.
To było coś. I gdybym ja wtedy w tym 1996 roku wybrał Minoltę, to na pewno później robiłbym zdjęcia Minoltą Dimage D5. A jakiś miesiąc temu trafiło mi się. Trafiło mi się, że kupiłem ją. Znaczy, nie powiem, że ja ją chciałem kupić. Po tamtym zdarzeniu z koleżanki, z tą Minoltą, z tą 7D, tak nie byłem przekonany, czy ja chcę kupować używaną Minoltę, bo to, znaczy jedno doświadczenie miałem, nie, inaczej, 100% moich znajomych, którzy używali Minolty 7 czy 5D, wszystkim się popsuły aparaty, czyli tej jednej dziewczynie akurat, bo nikt więcej nie używał, bo częściej zdarzały się Olympusy, Canony, Nikony, o Nikony tak. Natomiast byłem bardzo ciekaw i kupiłem go w partii takiej pudełko z aparatami, gdzie był jeden aparat, który mnie interesował, uczciwie mówiąc, i na pewno będzie jego test niedługo na kanale Fotografia Analogowa. Natomiast była też ta Minolta. Więc obejrzałem, wygląda dobrze, włączyła się na chwilę, bo sprzedawca mówił, ale nie mam do niej ładowarki, ona tak będzie trochę robiła, ale nie będzie robiła zdjęć. Więc kupiłem do niej ładowarkę, zainwestowałem, bo ładnie wygląda. Wygląda tak, że przy nim moje Canony to wyglądają na zużyte, a ta nie wygląda zużytą. Naładowałem i zacząłem używać. To, co można się zdziwić, aparat z 2005 roku. Włączę. <laughs> To jest to, co Minolta ma, to trzeba by zobaczyć takie zyk-zyk jakby, o. Takie żyt, żyt. Jestem gotowy do robienia zdjęć. No i w tej chwili mogę i on, tego nie słychać, bo on chodzi błyskawicznie i cichutko. Ten obiektyw ostrzy, ja do niego założyłem obiektyw, to jest akurat z wersji SI, XI Zoom 28-80 ze zmiennym światłem. Ze zmiennym światłem, nie, ze zmiennym 4, 5 i 6. A nie jest rewelacja, aczkolwiek on jest bardzo fajny optycznie i szybki. Szybki. Ja mam tutaj jeszcze 50 Minolty, autofokus stałoogniskową. Okazało się, że w międzyczasie mam tych obiektywów autofokus Minolty mam dosyć dużo. <laughs> Zdecydowanie więcej niż kiedyś. Kiedyś miałem obiektywów Canona. Natomiast strasznie byłem ciekaw tego aparatu. I pierwsze wrażenia. Bardzo szybki autofokus. Ale tak potestowałem. Moim zdaniem jest porównywalny do mojego Canona. Dorota, zobacz sobie, jak ten aparat działa. A co powiesz o autofokusie? Mówi, trochę wolniejszy.
Może jej Canon chodzi szybciej od mojego? Kurde. Muszę to sprawdzić. Natomiast w jej odczuciu wyszło, że jest troszeczkę wolniejszy od jej Canona, a w moim wyszło, że nie ustępuje niczemu. Przy czym ja tradycyjnie używam punktu, zwłaszcza w starych aparatach, centralnego punktu pomiaru ostrości światła, bo wiadomo, że to jest przeważnie punkt krzyżowy. Jeśli używasz starych aparatów, to on jest krzyżowy, w związku z tym na liniach pionowych czy poziomych on bardzo ładnie ustawia ostrość i zdecydowanie ma często lepszą czułość niż te pozostałe, zwłaszcza w słabszych warunkach, czyli jeśli mamy ostre słońce i będę chciał ustawić pod słońce, ustawił tam na lusterko samochodu, nie mojego, to Lanos. To nigdy nie miałem Lanosa. Nie mojego, ustawił bardzo ładnie pod światło ostrość. I czy w słabych warunkach, gdzieś w ciemności, to ten centralny jest lepszy, ale ja go przełączyłem. Wygoda obsługi to jest... Nie zajrzałem nawet na sekundę do instrukcji obsługi, co uważam, że jest dużym sukcesem tego, co organizował aparat, czyli ustawiał przyciski, ponieważ popatrzyłem, mówię, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę, a ten funkcyjny, to ma właśnie to, co bym chciał, czyli mogę tam wybrać jedną z pozycji, znaczy wejść w kilka pozycji, ale on pamięta, którym byłem ostatnio, więc przełączyć mogę tak jak tutaj w tej chwili, pomiar autofokusa, o, wybieraj sobie dowolnie, co chcesz. Wybieraj dowolnie, co chcesz i on wybrał centralny. On wybrał oboczny, boczny, on ma tych bocznych ma kilka. Przełączam mu z powrotem, bo ja nie lubię, jak mi aparat wybiera za dużo. Znaczy, osobiście to mam nadzieję, że żaden z aparatów mnie nie oskarży o jakąś dyskryminację, ponieważ ja uważam, że aparat powinien robić, że on nie ma prawa nic do gadania, nic do gadania. Pod tym względem jestem maksymalnym dyktatorem. Tyranem, o, tyranem jestem. Aparat nie ma nic do gadania. On ma robić to, co ja chcę, czyli ustawić ostrość tam, gdzie ja chcę. Zrobić pomiar światła taki, jak ja chcę. Tu robiłem zdjęcia na centralnie ważonym, ale też i na tym jego multi coś tam, czyli wielopunktowym. Ja porobię jeszcze trochę zdjęć, bo mam ich za mało, bo przez miesiąc ta pogoda jest taka żarówiasta, że w sumie to mało zdjęć zrobiłem ciekawych, więc porobię jeszcze trochę zdjęć i wrzucę galerię na koniec. Natomiast jego pomiar światła jest bardzo dobry. Aparat jest szybki, ma jedną fajną funkcję, którą stwierdziłem, mówię, ojejku, ale mój Canon tego nie ma. I to jest tak, że ja bym z niej się bardzo cieszył, gdyby to był ten mój wtedy aparat, to bym go powiedział, nie no słuchajcie, te Canony, ale co wy, moja Minolta jest lepsza. Lepsza jest, bo w momencie, kiedy ja robię pomiar światła, na przykład tu nacisnę pomiar i stwierdzę, nie, to nie jest właściwy pomiar tego miejsca. Ja wezmę sobie pomiar światła na przykład spod tamtego drzewa, tam wyceluję, nacisnę blokadę ekspozycji, on mi pokaże, gdzie to jest i od razu pokazuje mi, Spróbuję to nagrać z ekraniku, bo na zewnętrznym się nie da. Na zewnętrznym też się da, chociaż na zewnętrznym to o, albo z zewnętrznego nagram. Pokazuję różnicę pomiędzy moim punktem, który ja mu wskazałem jako ten domyślny, ten wzorcowy, a punktem, gdzie w tej chwili patrzy. Rewelacja. Sprawdziłem, moja szóstka tego nie ma. A chciałbym, żeby miała, ponieważ to pokazuje, <clears throat> o ile jestem rozjechany w stosunku do wzorca, do tego, co patrzę. Znaczy to jest funkcja dla zaawansowanych, czyli kiedy ja widzę, jak mi się układa światło. To niestety, to trzeba do tego, nie ma innego wyjścia, musi być praktyka. I trochę wody, bo chrypę zaraz łapię. Musi być praktyka, czyli rozumienie światła. Czucie światła, bo to nawet nie jest rozumienie, to jest czucie światła. A tego niestety się nie da w żaden inny sposób nauczyć, tylko chmurka przyszła. Tylko za pomocą robienia zdjęć, oglądania, robienia, oglądania, robienia, oglądania. Czemu to zdjęcie jest za ciemne? A czemu to zdjęcie jest za jasne? A gdybym ustawił to zdjęcie tu i powtarzania, cyfra daje nam to, taka cyfra też, taka cyfra jak Minolta, znaczy Konica Minolta, no, ale to można zakleić, tu można zakleić to Konika. Tak, ja widziałem zresztą tak, jak to było zaklejone. Ta czarną taśmą można zakleić, zostanie wtedy Minolta. Chociaż Konica jest bardzo dobrym aparatem, ale Konica Minolta mi nie brzmi w ogóle. W związku z tym, jak ta Konica Minolta 5D, można zrobić zdjęcie jedno, podejrzeć. Wyświetlacz jest słaby, słaby. Jest duży. To oni wtedy, jak robili recenzję tych aparatów, tego aparatu w 2005 roku, mówili telewizor wielki, w stosunku do konkurencji był największy, ale za to nie ma wyświetlacza na górze dodatkowego, co ja lubię, bo wtedy ten mam całkowicie wyłączone czasami zdjęcie, podejrzę. Nie ma rzeczy idealnych, natomiast można takim aparatem zrobić zdjęcie, podejrzeć, jak ono wygląda, stwierdzić za jasne, wprowadzić korekcję, zrobić, a później sobie w domu patrzeć, które miejsce było tym właściwym i w ten sposób się nauczyć, że tam, patrząc na przykład pod tamto drzewo, to będzie najlepszy taki... Najlepszym jest nie pełen cień, tylko taki półcień, czyli przejście między cieniem a słońcem. Wtedy możemy jeszcze, mamy trochę do cienia, trochę do słońca, tego światła, które będzie właściwe. I na to trzeba zwracać uwagę, znaczy przy tych nie ekspozycjach, tylko multipunktach pomiarowych, to on analizuje i patrzy i on z reguły, wszystkie te cyfrowe aparaty patrzą tak, najjaśniejszy, to jest tak w skokach narciarskich, najlepszy wynik odrzucamy, najsłabszy wynik odrzucamy i zostawiamy środek. I on robi to dokładnie to samo. Najjaśniejsze punkty odrzucamy, bo to na pewno będzie nie to. Najciemniejsze odrzucamy, bo to nie to, a z pozostałych punktów robimy średnią.
Dlatego tak dobrze działa, ale jeśli mamy dużą przestrzeń za jasną albo dużą przestrzeń za ciemną, to wtedy przychodzi nam jedynie ręczna korekcja ekspozycji. Ja, tak jak mówiłem, ja bardzo często używam pomiaru światła centralnie ważonego, a miałem powiedzieć o tym aparacie. Ja wszystko powiedziałem, jest bardzo dobry. Jest bardzo dobry. A ja w nim fotografując, przeważnie używam pomiaru centralnie ważonego, ponieważ robię też starymi aparatami zdjęcia, które albo w ogóle nie mają pomiaru światła i wtedy trzeba robić takim zewnętrznym światłomierzem, albo na oko się mierzy światło, a na oko jest centralnie ważony. I w tym momencie ustalać, jaka będzie ekspozycja. A co do tego aparatu, z głupich rzeczy, jaką ma, to Minolta w pewnym momencie wprowadziła własną stopkę. No to jest głupie. Na szczęście nie jest aż tak bardzo dla mi przeszkadzające, bo wprowadziła też Minolta adaptery, że można tu włożyć adapter i mieć zwykłą stopkę. Ja taką stopkę mam, ale nie używałem go z lampą błyskową. Co w nim jest jeszcze fajnego? Dzisiaj przynajmniej. Karty CF. Tu akurat, a on czyta, ja mu włożyłem 16. 16-gigową kartę pamięci. Włączymy go, musi ją przetestować teraz. 1250 zdjęć JPEG plus JPEG plus RAW. Z głupich rzeczy bym powiedział, on może robić zdjęcia w RAWach i w plikach RAW. One się jakoś nazywają, a nie pamiętam. MRAW, czyli Minolta RAW. Chyba tak się nazywają. Mój Adobe bez problemu spojrzał, nawet się nie zastanawiał, mówi, to nie, to Minolta, to wiadomo, ale wstecznie to wszystkie są dobre. Więc on robi rawy, robi JPEGi, ale mogę robić same JPEGi, ale nie mogę robić samych rawów. Bo ja bym się, tak jak w swoim szóstce, której nie mam przy sobie, ale tak jak nawet w tym aparacie, ja przełączam na same rawy, bo po co mi JPEGi? Szansa, że JPEG będzie lepszy od tego, co ja zrobiłem RAW, jest. Jest. To kiedyś testowałem i robiłem, że w sumie to jest, ale to jest na ileś elementów, a w sumie to od pewnego momentu okazało się, że nie. Ja mogę zrobić takiego samego JPEGa z RAW-u, albo mogę zrobić lepszy plik, lepszy wynikowy. W związku z tym ja w tej chwili robię same RAW-y, bez JPEGów. Natomiast ten aparat no nie da takiej możliwości. To jest taka, ale 1250 par RAW JPEG par. 1250, zróbmy zdjęcie. Pokaż. 1249, dokładnie, par. RAW plus JPEG. Także można zrobić. Nie.
No. Nie, no ładne jest. No. Zoom. Zoom elektryczny. Nie, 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 nie pstrykam, bo to później się okaże, że zrobiłem pstrykactwo, a nie fotografię. Bo tak to zacznę, bo chciałem pstryknąć, żeby pokazać, jak on robi zdjęcia, ale po co? Chociaż może jakiś motyw bym zrobił, ale to za chwileczkę. Skończę nagrywać film i jeszcze pochodzę jeszcze chwilę z aparatem, zrobię kilka zdjęć, żeby mieć już następne zdjęcia do tych, którymi już trochę zrobiłem. Może coś ciekawego będzie, chociaż makro nie mam, a szkoda. Mam do niego makro Minolty, którym bym tutaj mógł coś zrobić ciekawego. Natomiast ogólnie uważam, że zrobienie tymi starymi aparatami ma swój urok. To były inne matryce. Nie powiem, że one są lepsze. Nie, bo tak jak on, nie łudźmy się. Do 400 ISO można wyciągnąć, a wyżej on tam ma, nie pamiętam, 3200 ISO. Włącz się na chwilę. Szybko się włącza. ISO poproszę. ISO 1600. Aha, a propos ISO ma jeszcze dwa ISO takie, ciekawe, testowałem je, ale znaczy ja wiem, o co w nich chodzi, bo jeden się nazywa, spojrzę szybciutko jeszcze raz, żeby nie pomylić, Low 80, Low 80, czyli Low 80, drugi High, czyli High 200, albo H samo. To słońce świeci, nie widzę, a w środku nie, bo to jest lustrzanka. Jeden służy, to ciekawy pomysł, chwalony przez niektórych użytkowników, ja się nie nauczyłem go używać. Jeden to jest, jeśli przełączę się na to Low 80, to on wtedy przyłącza się na Low Key, czyli ciemny klucz i obniża czułość i robi zdjęcia właśnie w tym ciemnym kluczu. One były takie, no, takie ciemne. Sam już takie robi. Przy czym przy takiej fotografowaniu jak tutaj, to nie widać, to trzeba w odpowiednich warunkach zrobić. Natomiast High 80, High 200, no to wiadomo, automatycznie robi to w wysokim kluczu, czyli takie, co Dorota lubi robić zdjęcia. Ona jak robi portrety, zawsze robi w wysokim kluczu. Praktycznie zawsze robi. Czyli takie na pograniczu prześwietlenia, ale nie są prześwietlone. W sumie to ona opanowała tą technikę dobrze, a od niej się próbowałem uczyć i mi to nie wychodzi. Mi nie wychodzi. Ja albo prześwietlam zdjęcia, albo są... Mówi, nie, trochę ci brakuje, trzeba było jeszcze tak 1/3 EV dołożyć. Nie, znaczy nie, oczywiście, tak. Nie, nie, czegoś, czegoś, czegoś. Ale każdy ma inne preferencje. Ja wolę makro, krajobraz, portret. Z portretu wyrosłem, po prostu portret przestał mi się tak podobać. I dlatego przestałem go robić, dlatego przestałem go też czuć. A to jest inna sprawa. Natomiast Nie wyrosłem ze starych aparatów cyfrowych też. Polecam. Minolta 5000D, 5D, 5000 to była taka pierwsza amatorska z 95 roku. Kurde, zaraz się pomylę. 96 z wiosny. I ten. Minolta 5D, Konica Minolta 5D, naprawdę bardzo fajny, dziś niedrogi aparat, a obiektywy Minolty są naprawdę bardzo tanie. Można kupić tanie obiektywy, zwłaszcza że te obiektywy do współczesnego Sony nie pasują. Do Sony A7. Przez adapter pasują, ale kto by to używał. <laughs> Ale a propos tej Minolty, jak pomyślałem wtedy, że ja bym wtedy, jeśli bym wybierał w 96 kupił Minoltę, później bym robił Minoltą 5D, najprawdopodobniej. Później bym przeszedł na jakieś Sony jakieś, a dzisiaj, kto zgadnie, czym bym robił zdjęcia? Oczywiście Sony A7 Mark ileś tam. Bo to jest bardzo dobry aparat. I znowu by się ludzie czepiali, no znowu to Sony pokazuje i Sony zamiast jakiegoś porządnego Canona. Powiedziałbyś coś dobrego o Canonie. O czym? O Canonie. A nie znam. Także przypadki chodzą po ludziach, ale dużą frajdę sprawiło mi sprawdzenie aparatu, którym mógłbym robić zdjęcia kilkanaście lat temu. I na pewno byłbym z tego zadowolony, bo zdjęcia byłyby takie same, jak zrobiłem, bo to nie aparat robi zdjęcia, tylko fotograf. Ale o tym wszyscy na kanale Fotografia jest Fajna wiedzą, bo to już powtarzałem wielokrotnie. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału, do przyłączenia się do patronów kanału, bo to dzięki patronom i osobom wspierającym, to pod spodem można kliknąć wspieraj, osobom wspierającym kanał trwa, bo dzięki Wam mam czas na to, żeby siedzieć na słoneczku, na tym pomoście, oczywiście w Pułtusku i mówić o fotografii, bo inaczej to musiałbym z łopatą i pracować uczciwie, a nie tylko tak gadu gadu. Także zachęcam do przyłączenia się do patronów. Patronom bardzo, bardzo dziękuję i do zobaczenia. Cześć!